Witaj, nazywam się Marzena Borowska-Kowal. Z wykształcenia jestem psycholożką i psychoterapeutką w nurcie psychodynamicznym. Zanim na dobre poświęciłam się pracy z pacjentami, przez wiele lat związana byłam z biznesem. Zajmowałam się sprzedażą, szkoleniami, zarządzaniem. Choć z zewnątrz wszystko wyglądało stabilnie, wewnętrznie coraz częściej towarzyszyły mi napięcie, stres, poczucie zagubienia. Zmagałam się z trudnościami nie tylko zawodowymi, ale też osobistymi. Rozterkami związanymi z pogodzeniem macierzyństwa i kariery, kryzysami w relacji, utratą kontaktu ze sobą i własnymi potrzebami. Własna psychoterapia była dla mnie doświadczeniem przełomowym. Pomogła mi odnaleźć spokój, zrozumieć siebie i odbudować relacje z innymi. To właśnie wtedy zrozumiałam, że chcę umożliwiać innym to, czego sama doświadczyłam. Uzdrawiającej zmiany, która staje się możliwa dzięki relacji terapeutycznej. Zdecydowałam się poświęcić pracy z pacjentem z uważnością, empatią i przekonaniem, że każdy zasługuje na wsparcie. Dziś pomagam osobom, które doświadczają lęku, napięć, depresji czy trudności w relacjach. Pracuję zarówno indywidualnie, jak i z parami. W swojej pracy łączę wiedzę psychologiczną z osobistym doświadczeniem. Wiem, jak trudno jest prosić o pomoc i jak wiele odwagi to wymaga. Dlatego w swojej pracy staram się tworzyć bezpieczną, uważną przestrzeń, w której możliwe jest poznanie siebie i budowanie życia w równowadze i zgodzie ze sobą. Jeśli czujesz, że nadszedł czas, by zatroszczyć się o siebie, zapraszam do kontaktu.